Witajcie, moi drodzy fani żużla i wszyscy miłośników dwóch kółek bez hamulców. No to zaczynamy. Już tylko 2 dni dzielą nas od pierwszej kolejki ligowej PGE Ekstraligi w tym roku. A zapowiada się ona bardzo fascynująco. Dzisiaj opowiem o tych meczach i przekażę wam moje typy na te mecze. A wy dzielcie się tym filmikiem i komentujcie, jakie wy stawiacie wyniki. No zaczynamy. W piątek, pierwszy mecz. Betard Sparta Wrocław, Motor Lublin. Betard Sparta startuje z Drabikiem, który jeszcze nie został zawieszony przez Poladę. Natomiast Motor Lublin zgłosił skład bez Jarosława Hampela. Ale myślę, że jednak Jarek pojedzie w tym meczu. Za kogo? To się okaże dopiero w piątek. Ja stawiam jednak na Spartę i typuję wynik 52-38. Kolejny piątkowy mecz to Elektrox Włókniarz Częstochowa, Mr. Garden GKM Grudziądz. Tu też będzie ciekawie, ale znowu stawiam na drużynę gospodarzy, którzy wygrają ten mecz w stosunku 50-40. Mają Doyla, co jest dużym wzmocnieniem w stosunku do zeszłego roku. To tyle o meczach piątkowych. A teraz przechodzimy do meczów niedzielnych. Pierwszy, chyba najbardziej wyrównany mecz według mnie. ROW Rybnik, Falubaz Zielona Góra. Tu nie mogę wskazać głównego faworyta, dlatego obstawiam remis 45-45. I na sam deser mecz Moje Bermudy Stal Gorzów kontra Fogo Unia Leszno. To sama wisienka na torcie. Stal Gorzów została wzmocniona w tym sezonie w postaci Iversena zamiast Kildemanda. To duże wzmocnienie. Natomiast Unia jedzie w tym składzie praktycznie bez zmian. Oczywiście zamiast Jarka Hampela jest Smektała jako zawodnik już nie młodzieżowy. Ale jednak Unia nadal będzie silna. Ja obstawiam w tym meczu zaciętą walkę do ostatniego biegu, ale jednak typuję wynik dla Stali Gorzów na 47-43. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że napiszecie w komentarzach, jakie Wy obstawiacie wyniki, bo to jest ciekawe, móc później zweryfikować, czy dobrze obstawiliśmy. Ja odezwę się do Was w poniedziałek z podsumowaniem tej kolejki i z tym, czy trafiłem wyniki, czy nie. Będzie ciekawie. Trzymajmy gaz i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.